Kochani, od czasów pandemii próbujemy różnych rzeczy z lepszym czy gorszym skutkiem. Biorąc udział w różnych nagraniach, nie obcy nam jest repertuar recytatorski czy kulinarny. Jednak lubimy wyzwania i chciałybyśmy spróbować czegoś zupełnie innego, czyli śpiewania. I choć humor pracowników różni się nieco od humoru naszego dyrektora, to życzymy wszystkim dobrej zabawy i mamy nadzieję, że to, co zaprezentujemy, zostanie potraktowane z dużym przymrużeniem oka. Uwaga! Jeśli masz problem z poczuciem humoru i dystansem do świata, nie słuchaj naszej piosenki. Jeśli się jednak zdecydowałeś, zapoznaj się z pojęciem słowa ironia i skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż piosenka niewłaściwie zrozumiana może zagrażać Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kobiety z CKK! My kobiety wiemy, jak praca na nas działa, wiemy, jaki użyć czar, by premia nam wpadała. To jest ta kobieca krew, to jest ta uroda i zew. My kobiety wiemy, jak oszczędzać mózg i ciało, wiemy też, co robić, żeby wszystko w pracy grało. To jest ta kobieca krew, to jest też przed dyrkiem lęk, solidarność damskich jajników i naturalny wolności zew. To jest to, co w kobietach najlepsze, najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał. My na mleku krowim chowane, delikatne, mięciutkie jak chleb i sprężyste mamy swe fałdki, to i tak jesteśmy the best. My kobiety wiemy, jak praca na nas działa, wiemy, jaki użyć czar, by premia nam wpadała. To jest ta kobieca krew, to jest ta uroda i wdzięk. My kobiety wiemy, jak oszczędzać mózg i ciało, wiemy też, co robić, żeby wszystko w pracy grało. To jest ta kobieca krew, to jest też przed tyrkiem lęk. To, co u nas jest w kulturze, to najlepsze jest. To, co u nas jest w kulturze, to najlepsze jest. To, co u nas jest w kulturze, to najlepsze jest. To, co u nas jest w kulturze, to najlepsze jest. Wiesz? Mamy to, czego nie ma nikt inny. Zjeżdżają do nas z sąsiednich stron, bo my dzisiaj mamy swe święto i kobiety bawić się chcą, a nasze panie nie mają kompleksów, bo nie mają powodów ich mieć, a w teledysku nie ma podtekstów, bo Gościno to jest miasto Niemiec.
My kobiety wiemy, jak oszczędzać mózg i ciało. Wiemy też, co robić, żeby wszystko w pracy grało. To jest ta kobieca krew, to jest też przed dyrkiem lęk. My kobiety wiemy, jak praca na nas działa. Wiemy, jaki użyć czar, by premia nam wpadała. To jest ta kobieca krew, to jest ta uroda i wdzięk.
W dniu waszego święta taka wieść się niesie, że jesteście dla nas najważniejsze na świecie.